Dzień osiemnasty. Miara wyznaczona złu. Czy takim znakiem zwycięstwa nad złem nie stał się święty Maksymilian Kolbe w oświęcimskim obozie zagłady? Czy nie jest nim historia świętej Edyty Stein, wielkiej myślicielki ze szkoły Husserla, która podzieliła los wielu synów i córek Izraela, spalona w krematorium w Brzezince? Z książki Pamięć i tożsamość.
Jesteśmy w kaplicy polskich męczenników. Ludzi, którzy oddali swoje życie za sąsiadów, czasem za przybyszów, a niekiedy za ludzi zupełnie sobie obcych. Za tych, z którymi żyli w przyjaźni, czasem obojętnie, a czasem może byli w relacjach nieprzyjaźni. Oddali życie za ludzi z narodu żydowskiego. Zapis tych ludzi, zapis ich historii, to zapis prawdy, że jest miłość silniejsza niż śmierć, że jest miara wyznaczona złu. To zapis bezprzykładnego męstwa i heroizmu. Dlaczego oddali swoje życie za drugiego człowieka? Nie liczyli z pewnością na sprawiedliwość dziejową. Nie liczyli na cudzy poklask. Oddali to życie dlatego, że Chrystus pierwszy oddał za nas swoje życie. Za każdego z nich osobiście, indywidualnie. Oddał to życie także za mnie, za ciebie. Miłość Chrystusa przynagla nas. To słowa świętego Pawła. Oni te słowa potwierdzili swoim życiem. W sposób jednoznaczny, bezprzykładny. Dlaczego mam być dobrym człowiekiem? Dlaczego masz być człowiekiem bezkompromisowym, uczciwym, wiernym? Dlaczego masz dążyć do tego, by nieustannie być człowiekiem sumienia w świecie tak bardzo marnym, naznaczonym konformizmem, koniunkturą? Dlaczego warto się starać?
Właśnie dlatego, że Chrystus oddał za nas swoje życie, że miłość Chrystusa przynagla nas do tego, abyśmy byli wierni Jego przykazaniom, Jego miłości. A może warto w tym miejscu nie tyle szukać prostych, choć zarazem prawdziwych norm i reguł. Może warto w tym miejscu wczytać się w te nazwiska i imiona, spróbować rozpoznać twarze tych ludzi i spojrzeć im w oczy, bo przecież oni najpełniej, najprawdziwiej mówią nam, jak żyć, jak trzeba postępować. Święty Janie Pawle drugi, który poprzez swoje beatyfikacje i kanonizacje pokazałeś, że jest miara wyznaczona złu, że można iść drogą świętości. Módl się za nami.